Siemano, z tej strony Hadzbe, bo kto inny jak nie Hadzbe na moim kanale, czyli po prostu ja. Wielu z Was pyta mnie, jak poprawić technikę wsadów. Nie jest to żadną nowością, że powiem Wam o niskim koszu i niski kosz jest nieodłącznym elementem treningu dunkera. Chodzi o to, że kosz powinien być na tyle niski, że nawet nie musimy na nim skakać i jesteśmy w stanie powtarzać sobie niektóre ruchy, na przykład przełożyć piłkę pod nogą, zrobić windmilla, a jednocześnie nie obciążać zbytnio swojego aparatu ruchu, czyli nie zajechać kurwa naszych kolan i nie skakać codziennie na maksa. Dzisiaj mam dzień nietreningowy, w związku z czym idę na 10 minut na rower, żeby krew napłynęła do tych moich kolan, żeby tkanki się ukrwiły, podnieść sobie troszkę tętno, a jednocześnie będzie to element dla mnie rozgrzewki, bo idę za chwilkę właśnie na ogródek, znalazłem sobie malutki kawałek asfaltu, płytek, gdzie mogę sobie z jednego kroka potrenować jakieś wsady. I przede wszystkim skakanie na niskim koszu ma zajebistą zaletę. Jest po prostu zajebiste i dostarcza dużo radochy, także jeśli chcecie poprawić swoją technikę, na sam początek kupujecie najtańszy kosz, czy przyczepić na ścianę, żebyście mogli tą piłką cały czas sobie ruchy powtarzać. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że coś fajnego wsadzę, kurwa. Krótka, intensywna rozgrzewka z 10 minut za mną. No i zaczynam się bawić. Wielu wsadów możecie się nauczyć, stosując bardzo prostą progresję. Od przekładania najpierw na sucho, na przykład jeśli chodzi o wsad pod nogą, do przekładania potem z podskokiem i doprowadzenia tej piłki, żeby była jak najwyżej. Czyli zaczynacie sobie tak. Jak już doprowadzacie tą piłkę do góry, bez skakania, próbujecie zrobić to samo i jednocześnie podczas podskoku doprowadzić piłkę do góry. W ten sposób bez problemu nabierzecie... Lucy! W ten sposób powoli, stopniowo nabierzecie sobie koordynacji i sprawicie, że będziecie dociągać tą piłkę na samą górę i nauczycie się, żeby ona wam nie wypadała. I tyczy się to właściwie każdego wsadu. Pod dwoma nogami chcecie się nauczyć, najpierw na sucho, Potem dodajecie po prostu skok. I zobaczcie sobie, że to, co ja robię, to właściwie od razu jestem w stanie przenieść na kosz obok. Tyle. I pamiętajcie, skoki nie mają być maksymalne. To ma być dosłownie na 20%. Trenujecie technikę i to nie jest skakanie na maksa. I tak to leci. Próbujecie, aż wam wyjdzie. Jak wyjdzie, podnosicie kosz, ale to nie wszystko naraz. I tyle. Repetitions, repetitions, jeszcze raz kurwa repetitions. Dodatkowo jak skaczecie na takim małym polu manewru, że tak powiem, czyli generalnie macie bardzo krótki nabieg, to doprowadzacie do perfekcji swojego penultimate stepa, bo każdy skok z dwóch nóg w moim wypadku zaczyna się od tego. Więc robię jego i od razu skaczę. Dobra jazda. Au! Już nieraz miałem złamany nadgarstek. Air up there. Vince Anal Carter.
Mija jakieś 40 minut skakania, a że nie ma to być zajazd, to cały czas nieco maksymalne skoki. Ostatni wsadzik, nażreć się i regenerować. Dzięki za oglądanie. Co by tu zrobić? Męczysz kota?